Benzynowy, elektryczny lub połączenie obu w jednym. Teraz GLS SUV z pakietem AMG już od 2999 zł netto miesięcznie.
Znikające gigabajty? Zrezygnowałem. Bo w Orange na kartę to, co dostaję, już u mnie zostaje. Tak o, niewykorzystane gigabajty przechodzą na kolejny miesiąc i kolejny, i kolejny. Tak o, proste. I wygodne. I za 0 złotych.
Co?
No tak, bo pierwszy miesiąc bez limitu mam za 0 złotych, a do tego 9600 gigabajtów przez rok.
To co?
Przechodzimy do Orange! Tak o, bo Orange tu jest.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Po tej reklamie będziesz pamiętać o piekarniku Haier, bo piekarnik Haier uczy się, zapamiętuje twoje nawyki i podpowiada przepisy. Tu masz napisane. To technologie AI Bionicook. Zapamiętaj, Haier. Technologie, które zmieniają twoją codzienność.
Big Milk składa się ze słońca, ze wspólnych chwil, ze śmietankowego smaku i twoich ulubionych dodatków. Big Milk. Przyjemnie się składa.
TVN24 Plus daje do myślenia.
Warto zachować piękno natury. W trosce o nią przynieś stary telefon do recyklingu w T-Mobile, a na nowy Samsung Galaxy S24 dostaniesz 900 zł zniżki.
Weź potrzymaj.
Czy ona właśnie wyjęła ptasie mleczko z zamrażarki? Zmrożone ptasie mleczko, wow, co to jest za pomysł? To teraz ta czekolada od Wedla to musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka, każda kostka to ochłoda.
Emil. Uuu. Emil. Emil.
Wow, spróbuj ptasie mleczko po
900 zł.
Stracili oszczędności, mieszkania i domy. Kilkadziesiąt tysięcy oszukanych.
Mariusz, nie mam chałupy, mam długi i nie bierz mojego spadku.
Dlaczego ty im zaufałeś? No nie wiem, no głupi byłem.
To są olbrzymie siatki oszustów.
Czy pan jest świadomy, że ten człowiek stracił dom? W jego kieszeni, kiedy zabierało go pogotowie, znalazło pana wizytówkę.
Wyjątkowo bezwzględna oszustów. Uwaga, 95.
Nadszedł czas na zupełnie nową rozgrywkę.
Nowy elektryzujący teleturniej Defo. Od wtorku do czwartku o 20:55 w TVN.
Sponsorem programu jest Sky.pl, właściciel internetowego biura podróży do rezerwacji lotów, city breaków i wakacji.
Na program zaprasza sponsor. Producent drzwi DRE.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych oraz na przebarwienia z linii Bielenda Egzosomy Młodości.
Mój kolor? Dobieram go starannie. Preference od L'Oréal Paris. Intensywny blask. Do 100% pokrycia siwych włosów i 8 tygodni bogatego koloru. Wybieram efekt jak z salonu. Wybieram Preference. Teraz w promocyjnej cenie w drogeriach Rossmann.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o. I nic za niego nie płacę. Przez rok.
To uczciwa cena.
Przyjdź do Orange po smartfon Xiaomi i internet 5G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
Przedstawiamy przyszłość sprzątania. Coś okrągłego? Nowy Cif to wyczyści. Coś żółtego? Nowy Cif to wyczyści. Twój pies uważa, że to zabawka? Nowy Cif też to wyczyści. Nowy Cif Infinite Clean z naturalnymi probiotykami, które zapobiegają osadzaniu się brudu. Skutecznie wyczyści tysiące powierzchni w Twoim domu i poza nim. Sprzątaj łatwiej. Wypróbuj Cif Infinite Clean.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu? Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Sponsorem programu jest producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków z peptydami Perfecta Skin. Perfecta.
Na program zaprasza sponsor. Producent drzwi DRE.
Sponsorem programu jest dostawca nowego elektrycznego SUV-a Skoda Enyaq.
Dobry wieczór.